Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z serii otwierania kart piłkarskich Topps, Panini i takich podobnych. W dzisiejszym odcinku otwieramy Booster Tin czwarty, czyli powrót do Topps, w którym mamy no dwadzieścia osiem kart i trzy limitowane Heung-min Son, Çalhanoğlu i Kevin De Bruyne. Wreszcie mamy powrót, powrót do Topps po, po kilkuodcinkowej przerwie od Topps, do, po przechodzę na Panini jak na razie. W poprzednim odcinku widzieliście, jaki, ile mam kart Panini, także paczek i wszystkiego Panini, także no Topps będzie mniej, ale wrócimy do Topps, nie musicie się przejmować. Bez zbędnego przedłużania otwierajmy. Wyciągamy puszkę. To już jest trzecia puszka i czwartą również mam, także wszystkie cztery puszki będą w kolekcji. Oczywiście gruba paczka jedna. Puszkę możemy sobie no, domknąć i położyć tutaj, ponieważ będzie widać? Widać. Także co? Otwieramy tą wielką ilość kart. No nie mogłem się doczekać Topps. Tu mamy oczywiście trzy limitowane, czyli Çalhanoğlu, Kevin De Bruyne i Heung-min Son. Trzy folijki. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, kiedy ten odcinek wrzucę. Jeżeli coś koło Sylwestra, to wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Samych sukcesów, dobrych trafów w paczkach, szczęścia, radości i cieszcie się po prostu z wszystkiego, bo to jest najważniejsze. Dobra, powrót do tematu kart. Yy, Heung-min Son, Kevin De Bruyne i Hakan Çalhanoğlu. Nie wiem, jak to się czyta, ale tak czytam. Zaczynamy karty. Yy, Oscar Gloukh, Gift Orban, Viktor Gyökeres, Dawid Hancko, Galeno, Ezri Konsa, Orsolini. Nagrywam to w Sylwestra, więc cały czas słyszę jakieś huki. Füllkrug, Cody Gakpo, Fikayo Tomori, nie Fikaj, Filip Kostic, Granit Xhaka, Le Kangin, Nicolas Seiwald, no ciebie już dużo razy trafiłem. Rodri, zdobywca złotej piłki, według mnie powinien Vinicius, ale za swoje zachowanie Vini średnio zasługiwał. Mickey van de Ven, bardzo drogi do, i dobry obrońca. Kim Min-jae, Gabriel Martinelli, Christopher Nkunku wreszcie odnalazł swoją dawną formę. I mamy odwrócone. Pierwszą kartą z Realu Madryt jest powtórka Kylian Mbappe. Położę mocno na bok. Drugą kartą jest Trophy Triumph Erling Haaland, również powtórka. Ale obydwie Champions League. Trzecią kartą jest Vintage Vibes Fabio Cannavaro. A czwartą kartą jest podpis Declan Rice. Kolejną kartą jest Thibaut Courtois, również yy, powtórka i Platinum Pool! O kurde! Nie spodziewałem się tego. Platinum Pool Robert Lewandowski, limitowana edycja. Ole ładna karta. Nie, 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 nie. Pierwszy Platinum Pool. Jakie ładne są te karty. No super, że się trafił nasz Polak Rodak, najlepsza dziewiątka w tej erze. Piękna karta, naprawdę. I też rzadka. Naprawdę fajnie, że się Polak trafił. Kolejną kartą, już prawie przedostatnią, jest Heritage Inácio. Potem mamy kapitana Emre Cana i Arsenal. Zmieściłem się nawet w pięć, w sześciu minutach, także krótki odcineczek będzie. Ale co no? Platinum Pool się trafił. Chyba nawet druga ta karta jest. Do kolekcji oczywiście. Super, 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 super. Fajnie. Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Do następnego. Dobrego dnia. Cześć.